Kolejny gość, bo chcielibyśmy o czworonogach porozmawiać oczywiście.
Super.
W najlepszy możliwy sposób. Witamy bardzo serdecznie, dzień dobry.
Urszula Sarna, hodowca bigli.
Mam, mm, hodowcą jest córka.
A, czyli
To właśnie
Jeszcze, jeszcze
Bożena,
nadchodzi.
nie weszło.
Bożena Łukasiewicz.
O, tak od razu łatwiej.
I, I to nie jest takie proste.
Pani Urszula Sarna.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Urszula Sarna, tak.
Nie jest to takie proste, bo utrzymać tę sforę, która właśnie, proszę Państwa, od razu odchodzi.
Właśnie.
Chodźcie, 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 zapraszamy bardzo serdecznie, chociaż może to nie być łatwe.
A jak fajnie tuptają.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witamy.
I to z całą ferajną.
Cała ekipa.
Pokaż, pokaż.
Tak, kochanie.
Ja przejmę tutaj.
Mhm.
Chodź,
Leoś,
To można.
chodź.
A,
Leoś.
Próbuję.
żeby cię nie porwały.
Cześć chłopaki i dziewczyny.
Cześć.
Ale tu się dzieje.
Jakie one są łowcze. Drodzy Państwo, będziemy mówili y, o biglach.
Cześć chłopaki.
Y, tą oto rasę
To ja może tutaj, co?
O.
pokochała w sumie Meghan Markle.
Tina. Tina.
Nie
Ma, ma pan
No cześć,
wiesz.
najtrudniejszy.
dzień dobry.
Ale nie tylko ona, drodzy Państwo.
Może zamieńmy się, bo pan ma najtrudniejszy przypadek.
Dobra. Ja mam najtrudniejszy przypadek?
Aha.
No to, to tożsamy trochę z moim osobistym przypadkiem.
Oho, a tamten ma bardzo jedzący kupę.
To może zapytamy o charakter na sam początek. Czy one są dosyć łowcze?
Są.
One są bardzo łowcze. To są psiaki, które są psami gończymi, więc je z natury prowadzi węch.
Mhm. No.
Jeżeli zobaczą coś, e, co ucieka przed nimi, na
Stąd one tak niuchają teraz.
Aha.
pewno za tym pobiegną.
Na pewno za tym pobiegną.
Tak.
Tomek, nie uciekaj.
<laughs>
Aha, no.
Jeszcze.
Zdecydowanie nie. Powiedzcie dwa słowa właśnie o tym, dla kogo taki psiak, bo to, że on wygląda obłędnie, to widzimy, no bo ta miesz- mieszanka kolorów, no podbija nie jedno serducho.
No pewnie, że tak. To jest, jeszcze dodatkowo jest to, że tych mieszanek jest mnóstwo.
Mają urok niesamowity.
No, gdzie tam?
E, natomiast jeżeli chodzi o samego psiaka, to jest psiak, jak widać, dla osoby aktywnej.
Ale,
<laughs> Tak jest.
ale Lola, powiedz mi, jak ty sobie dajesz z nimi radę? Czy one są wszystkie twoje?
Tina, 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 chodź.
E, tak, one są wszystkie moje i jedna wypadła.
Ja dam. No ja wezmę.
Jedna wypadła, ale one sobie świetnie tutaj,
Leon, Leon,
Chodź.
znaczy one sobie
Spokojnie.
Chodź.
świetnie dadzą radę. One się czują jak u siebie, co więcej, po węchu myślę, że wszyscy spotkamy się za chwilę u Kuby i Celiny w
Leon.
No.
kuchni. Może tak być?
No.
Bo...
Tak, to jest dobry pomysł, bo tylko obawiam się, że w momencie, jeżeli one tam wejdą, to faktycznie mogą zacząć szaleć.
Proszę bardzo. Lamia, Lamia.
Aha.
Piękna jesteś.
No bo tak jak mówię, to są psy, które prowadzi węch.
Leoś, Leon.
E, więc wszystko, co pachnie, co smakuje, e, będzie je ciągnęło.
On już jest zmęczony.
Tylko dochodzi
Aha.
Oho, Iga, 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 Iga.
to, że... <laughs> Do tego dochodzi to, że z drugiej strony ten węch jest dużą zaletą, bo jesteśmy dzięki niemu w stanie nauczyć je wszystkiego, dosłownie
Aha.
Hmm?
Bo to
wszystkiego.
A ile wyprowadzania
inteligentna bestia.
Bardzo są inteligentni.
potrzebują? Ile powinny spacerować dziennie?
Jeżeli chodzi o wyprowadzenie, to, to nawet nie jest kwestia ilości czasowej czy przebycia kilometrów, to przede wszystkim jest kwestia tego, żeby pies miał dużą aktywność psychiczną, bo możemy ułożyć...
Aha.
Wow!
O.
No, wołają swojego.
Leon.
No bo mówię, czemu jeden jest na wolności?
Właśnie, widzą, widzą, że jeden może
No.
Daj, daj, daj,
więcej i już się dzieje.
Tak, dokładnie.
daj.
Możemy przejąć, Możemy ułożyć jedną zabawę węchową,
Tak. Beagle.
Aha.
która na przykład zajmie nam dwadzieścia pięć minut i jemu to w zupełności wystarczy, jeśli tylko będzie miał spory wysiłek psychiczny.
Wolno. Lamia. Lamia.
To jest... No cześć chłopaku, cześć, dzień dobry, witaj.
Czy one y, potrzebują jakiejś takiej specjalnej pielęgnacji?
No dzień dobry, dzień dobry.
To jest tak, że człowiek zakochuje się w tej rasie, widzi, jakie one są piękne.
O!
One są takie psiowe, prawda? Taki pies, pies i taki powinien wyglądać pies.
No to ucho, te oczy, ten nocha.
Ale oka... O, <laughs> właśnie. Ale one mają swój...
Tak, daję znać.
O,
To znaczy tak.
Dajcie znać, też chcecie pogadać.
mają swój charakter i to
Tak.
Emi, nie, nie wolno.
powinniśmy wziąć pod uwagę właśnie y, przy zakupie czy przy adopcji takiego oto psa.
Idę. Jeżeli chodzi o przede wszystkim pielęgnację, no to to jest kwestia czyszczenia psiaka e, pod względem e, czyszcze, e, wyczesywania sierści, tego, powiedzmy, pilnują przez cały rok.
Leon.
A?
Lamia.
Chodź.
Pilnują przez cały rok, natomiast powiedzmy dwa razy w roku jest taki mniejszy okres, kiedy musimy częściej, poza tym wystarczy raz w tygodniu.
Kamera robi na nich na razie największe wrażenie.
Aha. A ja muszę zaznaczyć.
Ulcia, a, a sąsiadów? <laughs> Wszyscy się wynieśli?
Jeszcze?
Nie, jeżeli chodzi o sąsiadów, nie narzekają, natomiast tak jak tutaj widzimy, to się już trochę dzieje i zobaczymy, że
No. U.
Słuchajcie, a jakby je spoko- jakbyśmy je spokojnie puścili, to co by się wydarzyło?
No tak, ale to mamusia chyba.
Bo one z...
zjadłyby, zjadłyby wszystko, co tutaj się dzieje.
Aha.
One są ciekawe wszystkiego.
A czy mamy coś naprzeciw? Niech one sobie zobaczą, co się dzieje.
Okej.
Później mamy przerwę, więc złapiemy.
Słuchajcie, spokojnie, spokojnie, niech one...
No.
Okej.
Dobrze.
Przecież to są mądre psiaki, powolutku sobie...
Tak.
O, właśnie, chciałem powiedzieć, że powolutku się rozejdą, Kuba,
Lamia.
Kuchnia.
ale to
Lamia.
A program...
powolutku może nie brzmieć za bardzo. <laughs> Kuba, wysyłamy ci małą ferajnę, jakby co.
Gdzie?
Tak. Jak sto jeden Dalmatyńczyków, prawda?
Tak?
Znają, znają Państwo tą bajkę sto jeden Dalmatyńczyków. Nie, u nas jest po prostu Beagle.
Nie. Patrz, jak lecą.
Tam coś jest?
Tam jest bardzo bezpieczne studio.
Okej.
Nie ma co pogryźć, nie ma co zjeść.
Nie ma nic do jedzenia.
Mogę je zabrać?
Spokojnie, chodź, słuchaj, chodź spokojnie, na chwilkę
O, chodź, idę.
Operatora nie będzie.
sobie odpoczniesz. Zobacz, naszymi kamerami cały czas je śledzimy, ale słuchaj,
Tina. Tina.
Najeżony nawet jest.
czy tak wygląda twoja codzienność?
Chodź, ja. Chodź, prawdaż?
Jeżeli chodzi o moją codzienność, nie, absolutnie.
Nie, one są po prostu w nowym miejscu.
One są w nowym miejscu, muszą się z nim zapoznać, muszą zobaczyć,
Uratujemy to.
Są bardzo ciekawe świata,
co się dzieje.
Aha.
więc...
Tak.
Jeżeli one miałyby piętnaście dziesięć minut na zapoznanie się z tym miejscem, one by w końcu przyszły do nas na kanapę, położyłyby się i były szczęśliwe.
Czyli jest taki moment, że, że, że jest tryb off.
Aha. Jak,
Tak, one średnio przesypiają dwie trzecie doby, łącznie z nocą.
czyli jak skończył eksplorować, tak?
Na serio? To akurat trafiliśmy na ten moment jednej trzeciej, jak rozumiem.
Tak. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Jego apogeum.
No bo chodzi o poranek, żebyśmy się obudzili i o to
Dokładnie.
Tak, ale to, co trzeba zaznaczyć, to to, to, to co mówiłaś, to jest pies, który wywodzi się oczywiście z, z użytkowości myśliwskiej, prawda?
chodziło, tak.
Więc to jest Psiak dla... <laughs> I chodzą wszędzie, sprawdzają każdy zakamarek. Nawet nie wiedziałem, że tam można wejść.
Sprawdzają, czy operatorzy pracują wszyscy.
I, i to jest e, psiak dla osoby aktywnej.
Tak, dokładnie. To jest pies dla osoby aktywnej.
Zdecydowanie tak.
Na pewno ktoś, kto siedzi przed telewizorem przez większość czasu i chce mieć spokój i mieć czas, żeby, nie wiem, e, wyjść ze znajomymi na imprezę zamiast e, znaleźć fajną aktywność dla niego.
Mhm.
Oczywiście nie mówię, że wymaga <laughs> pełnej eliminacji życia w społeczeństwie. Absolutnie nie. Natomiast no, trzeba znaleźć ten czas, chociaż te dwie, trzy godziny takiego aktywnego wysiłku psychicznego, fizycznego dla psa.
Wszystkie naraz wyprowadzasz, bo ja tak muszę praktycznie zapytać, dajesz radę sama z nimi wyjść?
Jak ty to robisz?
Czy właśnie ma mama też pomaga?
To znaczy nie,
Mama, prawda?
Tak, tak.
absolutnie tak. Mama pomaga w wyprowadzaniu psiaków. Oczywiście ja sama nie dałabym rady takiej sforze. Um, powiedzmy, czwóreczka to jest takie maksimum na mnie.
O, u nas zobacz. Bo w sumie ile masz?
E, dwanaście.
W sumie dwanaście psiaków.
Tak, tak, tylko nie wszystkie są hodowlane, niektóre to po prostu zostały z czystej miłości, ze względu na to, że no niestety ja
Kochasz.
Aha.
jestem jedną z tych osób, które też kupują się na ten ich urok osobisty.
No w ogóle się nie dziwię, ale
A jesteś w stanie je rozróżnić? Bo są dosyć, dosyć podobne, prawda?
Tak, tak, absolutnie.
Te podpalane elementy
Każdy z, ze szma- e, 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 każdy z naszych szkrabów jest zupełnie inny.
zupełnie inne. Aha.
Tak.
A za co pani je najbardziej kocha? Bo za to, że są e, e, aktywne, radosne i najsłodsze na świecie, to wiemy.
Mhm. Przede wszystkim za to, że nie siedzą same w kąciku, e, są bardzo interaktywne z człowiekiem, z każdym zwierzęciem, mają bardzo dużo uczucia w sobie. Są bardzo uczuciowe,
O.
też da,
niesamowicie uczuciowe.
Tak, które bardzo.
nadają takiego życia do domu, prawda?
Tak, tak.
Noszą.
Potrzebują tego ciepła, ale też potrafią oddać.
Bardzo, tak, jak najbardziej tak.
Tak, zdecydowanie. To jest psiak, który tak naprawdę, jeżeli z, od maleńkości nawiążemy z nim kontakt,
Mhm.
Och, no tak.
istnieje taki mit, e, że bigle są uparte czy samowolne.
Mhm. Mhm.
E, natomiast prawda jest taka, że jeżeli od maleńkości nawiążemy z nim bardzo silną więź, to nie ma szansy, żeby gdziekolwiek nam uciekał, czy cokolwiek robił nie tak, co nam się nie podoba.
No. Aha. No jest nieźle, słuchajcie.
Ale one są łowcze.
Kogoś tam wyczuły.
Chyba wyczuły naszych operatorów, że zaraz przynoszą, przyniosą któregoś w zębach.
Ja myślę, że to jest efekt ruchomej kamery. One z założenia są gończymi psami, tak? Czyli po prostu gonią tą kamerę.
Tak.
Coś, co się rusza, trzeba gonić.
Od razu jest, jest ciekawe.
Jest to normalne.
Ja żałuję, że tutaj dzisiaj nie ma moich dzieci, bo one zawsze jak wracają, po, jak wracam po programie, tato, a były jakieś zwierzaki? No dzisiaj to była cała sfora, słuchajcie.
Pięknie dziękujemy.
Ale taką mieć dwunastkę w domu?
Wiedzieliśmy, co robimy, że teraz, drodzy Państwo, mamy krótką przerwę, żeby całą frajdę zebrać teraz do kupy.
<laughs> Spróbujemy. Dzięki za tę wizytę.
Dziękujemy pięknie.
Dzięki bardzo. Się dzieje.
Serdecznie.
Tak.